Hej, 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 cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, widzę na moim kanale i dzisiaj muszę się troszeczkę ciszej witać. Ogólnie zrobiłem rebirfa, teraz robię rebirfa z Los Tralitos, potrzebuję jeden Cordeliona. Ogólnie dzisiaj mam zamiar sobie kupić świąteczną bazę za Robuxy. Ale żeby nie było tak łatwo, że polegam tylko na Robuxach, to zrobiłem sobie misję. Pierwsze, rozdać te trzy brainrociki. Przygotowałem od razu, żeby nie wchodzić z dobrym z brainrotem, który daje 200 milionów. Drugim zadaniem, nie wiem, to będzie może jakiś fuse maszynka. Trzecim to nie wiem. <coughs> Może otworzenie Lucky Blocka. Albo może nie, może zrobienie nie wiem czego. Żeby zrobić jakiegoś świątecznego brainrota, to przy okazji będziemy z fuse maszyny. Nie wiem. Możemy sobie przyjść na publika. Więc dobra, widzę, już dołącza. Tutaj pięknie. Ktoś ma Halloweenową bazę i muszę rozdać te brainrociki niestety. Proszę, kradnij, kradnij, no. On będzie zainteresowany tym la cucaracha. Na 100%, dobra. Kradnij, kradnij, gościu, kradnij, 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 kradnij. Mój cel to rozdanie tych brainrotów. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. Nie. Ty gościu. Bum. Ratujemy cię. Samini Spiderini ukryteś nie ukryt, no. Kolejnym celem to będzie zrobienie tej właśnie maszynki. O, inny ukryt, dobra, dobra, dobrze, dobrze, dobrze. <coughs> Więc pomogłem. I teraz sobie zrobimy fuse'a. Zamy sobie tutaj takiego ładnego cappuccino. Bry, bry, patapim. Pipi kiwi musimy sobie dać. I nie wiem, co jeszcze dać. Ballerina cappuccina. Musi, jakaś damska, żeńska, a tak bardziej brainrotka. Brainrotka. Ktoś ma taką piękną halloweenową bazę. A my dzisiaj będziemy mieć świąteczną, zmarnujemy, no nie zmarnujemy, tylko aż 850 robuxów, więc damy sobie dzisiaj. Więc troszeczkę dużo, nie ukrywam. Troszeczkę zaboli mi to, że muszę wydać aż 850 robuxów. Dosłownie przed chwilą doładowałem sobie 800 robuxów i już muszę... Człowieku, po co my to robisz? Człowieku, ja chcę tylko dać brainroty. Czemu nie brać brainrotów, gdy były za darmo? Rozdawałem darmowe brainroty. 4 brainroty rozdałem za darmo, czy tam 4 chyba.
Tradycyjnie mój short z Pipi Kiwi, który się wybił i dziękuję w sumie wam bardzo za to. Ten short, który był miesiąc temu, ale czyli mój short teraz każdy ma prawie po 2000, powyżej 2000 nawet, więc no, dziękuję wam, tak. I też robię to, żeby film nie był za krótki i zbyt nudny, że tylko kupuję bazę. Ja nienawidzę gości normalnie, no, mega utrudnienia. Ballerina cappuccina, cappuccino signora, champagne bananini, bombombini guzini, tripi tropi burba. Jej, dałem, już typek mi nie przeszkadza. Muszę czekać sobie skromne 30 minut. Czyli do godziny, ojejku, 00:39. No dobra, zaliczmy to może troszkę, bo to już zrobiłem. Ujawnię teraz za darmo. Mam skip fuse'a, fajnie. I mamy takiego drzewo pingwinu. Więc mamy już 3 zadania zrobione, bo przynajmniej dostałem z tego świątecznego brainrota. Takiego pięknego. Tak piękny. Taka prezentacja była. Krótka. I teraz kolejnym zadaniem będzie ukraść brainrota, więc rozdałem i szybko kradniemy. Przepraszam, ale to moje zadanie. Pum, mamy Frigo Camelo. Kolejne zadanie ukończone. No przepraszam, to było moje zadanie, tak? Bardzo ci przepraszam. I kolejne zadanie mnie. Dobra, to zadanie to będzie tak na szybko wymyśleć. To on ma te moje la cucaracha i wszystko. I ju. Zostawcie mu to, ludzie. Nie wiem, jakie kolejne zadanie powinno być. Na pewno nic z wydawaniami Robuxów, bo już nie chcę wydawać Robuxów dzisiaj. A zaakceptuję, dostajcie do mnie za darmo te brainrociki, więc... Nie! Chłop ci kradnie! Pum! Pum, nara! Nie wolno! Uratowałem jednego typka! Aha, oni chyba są razem. Dobra, nieważne. No więc ukradłem jednego brainrota, który zrobił mi tak mało. I kupienie Pipi Kiwi to będzie kolejnym moim pięknym misyjką. O, to. I otwierzanie, dobra, kolejne zadanie to będzie otworzenie Christmas koła. Boom! 10 plus candy. Normalnie wszystko, co najlepsze mogło się stać, tak?
Więc nasz ten moment, w którym sobie kupię skromne 849 Robuxów, zostanie tylko 82, no dobra, czego się nie robi, tak? Premium świąteczny ten, więc otwierajmy przed, żeby nie otwierajmy, tak? Proszę, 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 zrobiłem misję, proszę, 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 proszę. Serio, Kuba! Z tego Premium Festival Lucky Block. No dobra. Uuu. Ale to pięknie wygląda. Ale to pięknie wygląda. Jo. Jo. Dobra, robię screena, robię screena. Jo. Zrobiłem screena. Uff, jak to pięknie wygląda. W końcu mam jakiegoś skina do bazy. Yo. Nie, dobra widzowie. Wiecie, jak to się pięknie w ogóle prezentuje, no. Czekajcie, miniaturkę zróbmy stąd może piękną. Jak to pięknie wygląda. Drugi screen. Pam, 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 pam. Dobra, widzę, w dzisiejszym odcinku to było na tyle. To jest w sumie krótki odcinek, bo to nagrałem odcinek o 00 2.15, czyli o północy. 15 minut po północy, więc bardzo, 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 bardzo późno, więc elo. Miłych świąt jeszcze, bo jutro jest drugi dzień świąt, no. Jest trzeci w ogóle dzień świąt? Dobra, nieważne, elo.